Na fali dyskusji posynodalnej raz za razem padają tezy, że najbardziej liberalny jest w Europie Kościół niemiecki i że należałoby go naśladować. Silne tendencje zmierzające do akceptacji komunii dla rozwodników czy jakiejś formy afirmacji homoseksualizmu mają rzekomo doprowadzić do zatrzymania odpływu wiernych z Kościoła. Przy czym takie kroki już dawno wykonały i to nie tylko w Niemczech niektóre wspólnoty protestanckie. Liberalizacja miast zwiększyć liczbę wiernych doprowadziła do ich jeszcze szybko, szybszego odpływu. Brak mocnego i moralnego doprowadził do totalnego rozwodnienia wiary. Większość katolików w Niemczech w badaniach ankietowych twierdzi, że Kościół jest im potrzebny tylko dla tradycyjnego uświetnienia uroczystości rodzinnych. sześćdziesiąt osiem procent Niemców do tego właśnie ogranicza potrzebę bycia we wspólnocie katolickiej. Chodzi zatem o rodzaj folkloru, a nie o realną wiarę. Corocznie Kościół w Niemczech opuszcza ponad sto tysięcy osób przy dopowiedzeniu, że ze wspólnot protestanckich odchodzi dwukrotnie więcej wiernych niż ze wspólnot katolickich. Świątynie świecą pustkami, gdyż regularnie do tych świątyń chodzi dwanaście procent katolików i pięć procent protestantów, a powołania kapłańskie zostały sprowadzone do minimum, zaś niektórzy hierarchowie domagają się liberalizacji doktryny. Pytanie w imię czego? Przecież jasno widać, że zliberalizowana wiara nie jest atrakcyjna. Ludzie masowo odchodzą od wspólnot, które zatraciły jasny przekaz religijny. Upodabnianie się katolików do wyznań protestanckich musi zatem doprowadzić do jeszcze większej katastrofy. Ze wspomnianych badań wynika, że jedynie dobrze funkcjonuje pobór pieniądza dla Kościoła, który dokonuje państwo w formie podatków. Na tym przykładzie można z kolei zaobserwować, jak brak niezależności majątkowej duchowieństwa prowadzi do upaństwowienia Kościoła, który nie jest zdolny w takiej sytuacji wypowiadać się w sposób jednoznaczny w sprawach moralnych związanych z polityką. Tamtejszy Kościół wybrał raczej drogę protestanckiego podporządkowania, które oznacza w tym wypadku jego liberalizację. Redukowanie nauczania do wymiaru horyzontalnego, do kwestii charytatywnych, do spraw opieki socjalnej, a z drugiej strony uleganie wpływom świata idącego w kierunku demoralizacji powoduje kryzys, z którego trudno znaleźć wyjście. Kościół w Polsce w najgorszych komunistycznych czasach zachował niezależność od władz. Niezależność ta dotyczyła tak sfery doktrynalnej, moralnej, jak i materialnej.
Utrzymywany z ofiar wiernych, wielokrotnie upominał się o poszanowanie wiary i praw ludzkich w totalitarnym państwie. Kościół wierny swojej tradycji, któremu przewodził w trudnych czasach prymas Wyszyński, mimo regularnych prześladowań przetrwał, gdyż był ludziom potrzebny. Jest to namacalny dowód, że uleganie trendom światowym nie służy głoszeniu wiary. Ludzie, mimo różnych upadków życiowych, potrzebują jasnego świadectwa prawdy, a nie oswajania heretyckich trendów współczesnego świata.